To jest? Nie, wiem, co jest brawo. Na filmie, kurwa nagrywasz. A chodź do tego. No nagrywam na filmie, kurwa, wyjdź, kurwa, szef, szef, nie nagrywam cię. Nie nagrywam cię, kurwa. Nagrywam wyjdź, ją. Kurwa. Nagrywam ją. Ale nie, nie nagrywam, nie powiedziałem co to Mogę kurwa. cię nagrywać. A? Zwykle mnie wtrącam, że w takie sprawy, ale to jest jakiś armagodon. Zobaczcie co w ogóle ten. Tam... To jest To jest. To ty taki kozak byłeś A jeśli nie, my nastąpił teraz. Ale co, kurwa nie? No bo nie. Co teraz zrobisz? Ja się. co tu ty powiedziałeś? Dziwio ta z ci tak Diego, kurwa zajebie, nie? Zajebie ci się, Dziwio tamtego, kurwa zajebie cię Przysięgam się, że cię nie będę ci tutaj bić, kurwa, ale zajebie ci się Przysięgam się, kurwa Rozkurwię ci ten łeb I znowu, znowu spierdalać, co? To wyjdź, kurwa Sprzątaj To wyjdź A kto no to posprząta? To wyjdź, kurwa Ja się nie będę z tobą teraz bił No widzisz, kurwa, ścisk zajebany Stary, kurwa